Hejka. Rozwiążemy sobie wspólnie dzisiaj nierówność wielomianową. Dość prostą, natomiast potrzebną, żeby rozwiązywać również te bardziej skomplikowane zadania. No nierówność jaka jest, to widzimy. Pamiętamy, że rozwiązując nierówność chcemy najpierw rozwiązać równanie, czyli tak naprawdę chcemy wyznaczyć pierwiastki tego wielomianu, który mamy po lewej stronie. I teraz tak, można tutaj oczywiście pierwiastków szukać ręcznie i dzielić Hornerem. Natomiast zauważmy, że wielomian ten da się pogrupować. Mogę z dwóch pierwszych wyrazów wyciągnąć sobie x kwadrat, w nawiasie zostanie mi wtedy x minus 2 i z kolejnych dwóch wyłączam minus czwórkę i też będę miał w nawiasie x minus 2. Teraz x minus 2 wyciągamy jeszcze przed wszystko. W kolejnym nawiasie mamy x kwadrat minus 4. No i teraz tutaj możemy zastosować wzór skróconego mnożenia. To jest a kwadrat minus b kwadrat i to się rozbija na a minus b razy a plus b. Czyli u nas to jest oczywiście x kwadrat minus 2 kwadrat. Czyli to rozbijemy na x minus 2 razy x plus 2. Wobec czego te dwa pierwsze nawiasy mogę złączyć w x minus 2 do kwadratu. No i teraz widzimy, że pierwiastkiem tutaj jest dwójka z tego czynnika i to jest pierwiastek bardzo istotny, dwukrotny, ponieważ mamy tutaj drugą potęgę. Tutaj mamy minus dwójkę, która jest już pierwiastkiem jednokrotnym. Szkicujemy zatem oś, zaznaczamy minus dwójkę i dwójkę i przypominamy sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, to idziemy od prawej strony od góry, jeżeli będzie ujemny, to idziemy od dołu. Jeżeli natomiast chodzi o pierwiastki i o ich krotność, no to wykres przy pierwiastkach parzystego stopnia się odbija od osi, a przez pierwiastki nieparzystego stopnia po prostu przechodzi. Czyli u nas odbijemy się w dwójce, czyli to będzie coś takiego, a przez minus dwójkę przechodzimy. Mamy zatem odczytać, kiedy wartości są mniejsze równe od zera, czyli mamy podać zbiór xów, dla których ta funkcja przyjmuje wartości ujemne albo równe 0. No to oczywiście to są ten fragment włącznie z tym punktem oraz ten punkt i podajemy dla jakich xów, czyli to jest dla xów od minus nieskończoności do minus dwójki domkniętej i w sumie z dwójką. Bardzo klasyczne zadanie, no oczywiście za proste na maturę, ale tego typu nierówności trzeba umieć rozwiązywać, żeby robić chociażby zadania z funkcji kwadratowej. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.